W dniu dzisiejszym mamy powiatowe obchody Dnia Strażaka, czyli uroczystość, na której strażacy, no, jak pani wspomniała, są wyróżniani, nagradzani. Oczywiście nie wszyscy, ci, którzy nie zostaną nagrodzeni czy wyróżnieni, wcale nie znaczy, że są gorsi. To nie tak, to tak w ogóle nie działa. Wszyscy są dobrzy, wręcz wspaniali. No niemniej jednak są pewne mechanizmy odnośnie chociażby awansowania w stopniu, czyli okresy wysługi lat w stopniach niższych, kiedy można awansować na wyższy. Również kwestia odznaczeń, to też jest tak, że to nie jest przydział, ale tak samo to też nie jest tak, że trzeba dokonać wielkiego czynu bohaterskiego, żeby być odznaczonym. Po prostu, jeżeli ktoś pełni służbę w sposób oddany, wcześniej czy później na pewno będzie zauważony. Nie da się wyróżnić i nagrodzić wszystkich w ciągu jednego dnia.
W skali od 1 do 10, jak pan ocenia swoich podopiecznych?
To jest bardzo trudne pytanie, zwłaszcza dla mnie, jako dla bezpośredniego przełożonego. 1,10, 1,10 na 11.